Spełnij ze mną jedno z moich największych marzeń. Zabieram Cię na wyjątkowy dla mnie koncert i jak widzisz, ja już od samego początku byłam na maksa podekscytowana.
Będzie fajnie.
Już dawno nie byliśmy na żadnym koncercie, więc to dodatkowo potęgowało ekscytację, a teraz pora na gwiazdę wieczoru.
La donna è mobile, qual piuma al vento, muta d'accento, ed il mio bacio scioglierà. Con te partirò, paesi che non ho.
To było pełne wzruszenia wydarzenie. Dziękuję Ci, kochanie, za to przeżycie.